Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj chciałabym Was serdecznie zaprosić na film z mycia Quantico. Jest to jego pierwsza kąpiel u nas. Będzie to taki dzień w spa w sumie. Będzie to filmik z całego dnia w spa z narracją, z której mam nadzieję dowiecie się czegoś nowego. Zapraszam Was serdecznie do oglądania.
I love you when you sing that song, and I got a lump in my throat, 'cause you're gonna sing the words wrong.
Tak więc rozpoczynamy mycie. Wprowadziłyśmy konika na myjkę, która w ostatnim czasie została powiększona. No i pomocny w całym zabiegu był Horselix. Tutaj od razu muszę Wam powiedzieć, że koń zgubił w tym czasie podkowę, więc jeżeli jej nie zobaczycie, to właśnie dlatego mamy pecha.
Jula zrobiła takosowi lody i zachowuje się w ten sposób. Nie rozumie ich, lecz chce.
Najpierw wlewamy do wiaderka szampon. My używamy szampon uniwersalny z Eqinata, ale może być to szampon jaki tylko lubicie. No i rozcieńczamy go w tym wiaderku z wodą. Powinno się to robić, ponieważ szampon taki w butelce jest koncentratem i jeżeli go nie rozcieńczymy, to mogą nas spotkać, a raczej konia, różne nieprzyjemne konsekwencje, o których opowiem trochę później. No i zaczynam polewać konia wodą, zaczynam od nóżek i później idziemy na klatkę piersiową, na szyję, na brzuszek, zad. No i tutaj już polewam łopatki. Konik bardzo ładnie to zniósł, był grzeczny, ale oczywiście no, musiał się kręcić, bo to jest młodziak <laughs> mimo wszystko i nie lubi stać zbyt długo w miejscu. Polewam zadek całego konia bardzo dokładnie, moczę wodą, żeby później ten szampon się łatwo i ładnie rozprowadzał i żeby lepiej się go wmasowywało w końską sierść. Oczywiście polewam również dokładnie jego grzywę i ogon, bo również można je jak najbardziej potraktować tym szamponem, który rozrobiliśmy w tym wiaderku. On się tutaj trochę zdziwił, że go polałam po tym ogonie, ale generalnie jest spokojny, szczególnie że ma tą lizawkę przy nosku i może sobie ją lizać. Zdecydowanie polecam zakup takiej lizawki, bo pomaga ona przy większości zabiegów. My często też ją wykorzystujemy przy kowalu.
Wtedy Tico spokojnie sobie stoi, nie kombinuje, nie wierci się, a wiadomo, kucie trwa dłużej niż zwykłe werkowanie i on po pewnym czasie się nudzi, zaczyna się kręcić. No i właśnie przy tym bardzo nam ten Horse Wicks pomaga. Tutaj Julka już zaczyna nakładać ten rozrobiony szampon i robi to tą szczotką, e, która jest z włosiem, ale później zmieniła zdanie e, i zaczęła nakładać to zgrzebłem gumowym, który zdecydowanie więcej tego płynu rozrobionego e, mieściła. I dzięki temu można było lepiej i łatwiej tego konia polać tym płynem. W szczególności zwrócić uwagę na grzywę oraz ogon, w których lubi siedzieć łupież, jakieś drobne owady czy jajeczka, zdarza się to czasem, więc trzeba dokładnie to wyszorować. No i teraz, skoro jest dłuższa chwila, to opowiem Wam o tym, dlaczego trzeba rozrabiać szampon z wodą. Jest tak, ponieważ ten szampon, jak mówiłam, jest koncentratem i jest on dosyć mocny. Do pewnego czasu sama popełniałam ten błąd i nie rozrabiałam szamponu, ale do czego to może doprowadzić? Przede wszystkim skóra i włos się przesusza, co może doprowadzić do łupieżu, jakichś uczuleń i tak dalej. Żeby tego uniknąć, właśnie rozrabiamy ten szampon z wodą. I powiem Wam jako ciekawostkę, ludzie używając szamponu również powinni to robić, czego pewnie możecie się dowiedzieć na różnych grupkach włosingowych. I tak samo robi się z innymi zwierzakami, które myjemy. To powiedzą Wam pracownicy z dobrych sklepów zoologicznych, że jeżeli chcemy wykąpać psa czy kota, to ten szampon należy rozrobić z wodą. I w przypadku koni również ta zasada obowiązuje, żeby zminimalizować tą siłę tego szamponu i żeby była mniejsza szansa na uszkodzenie tej skóry, powstanie łupieżu i, tak, i tego typu nieprzyjemności. Teraz ja zrobiłam drugą stronę, tak się podzieliłyśmy po połowie, żeby było porówno. Różne czynności wykonywałyśmy i wybra- wybierałyśmy to, co po prostu wolałyśmy robić. Tak też później Julka spłukiwała tę całą pianę, a ja ściągałam wodę, ten nadmiar wody ściągaczką. Starałam się dosyć mocno wyszorować miejsce, na którym leży kantar, czyli tą potylicę, ponieważ tam lubi się zbierać sporo brudu, błotka i tego typu spraw.
Tico kąpałyśmy dlatego, że wiadomo, w zimę na koniu zbiera się dużo tego brudu, ponieważ są pory mokre, koń lubi się tarzać w błotku, zostaje jakiś kurz, jakieś brudy, w dodatku nie możemy zbytnio konia wykąpać, jeżeli nie mamy solarium. Często woda zamarza w wężu, więc się po prostu nie da. Tak więc po zimie ja jestem zdania, że warto tego konia wykąpać. Oczywiście w kolejnych dniach znowu koń nam się ubrudzi i tak dalej, ale na pewno mu nie zaszkodzi taka pielęgnacja i zadbanie o tą jego sierść. I wiadomo, robimy to też przed jakimiś zawodami, pokazami, sesjami zdjęciowymi, żeby koń nam ładnie wyglądał, żeby nie było jakichś takich brudnych, szarych smug, jakie lubią się pojawiać na koniu. W tą sierść głęboko wbija się kurz, którego nie da się usunąć szczotką i jedyną opcją później na pozbycie się tego jest właśnie umycie konia. To, co teraz robię, może się wydawać dziwne, ale jest bardzo ważne i potrzebne, czyli regularne mycie puzdra. Teraz akurat robię to z zewnątrz, ponieważ no, szampon nie powinien dostawać się wewnątrz tych narządów. Należy dbać o higienę narządów płciowych zarówno u wałachów, jak i ogierów czy klaczy, ponieważ tam odkłada się również brud, może to prowadzić do różnych stanów zapalnych i trudności na przykład z oddawaniem moczu. No, dla nas to może być trochę nieprzyjemne, ale no, posiadając tego konia musimy jednak o to dbać. Niestety moment zmywania z konia tej piany się nie nagrał. Nie wiem, jak do tego doszło, ale to chyba nic. Mam nadzieję, że uwierzycie mi na słowo, że spłukałyśmy dokładnie tą pianę. Ja zaczęłam ściągać z konia ściągaczką nadmiar wody. To zdecydowanie przyspiesza wysychanie konia. Tą ściągaczkę dostałam w paczce od Happy Horses, a do tego sklepu macie oczywiście ode mnie kod rabatowy na minus piętnaście procent i ten kod gdzieś tutaj się wyświetli. Ta ściągaczka naprawdę świetnie sobie poradziła z tym zadaniem i jak widzicie, super ściąga ten nadmiar wody. I wygląda to przepięknie.
Tu odbywa się zaliczenie na studia przedmiotu jakiego, Jula?
E, podstawy e, metod ilościowych. Podstawy metod ilościowych.
Jednym słowem, jednym słowem bardzo trudne. Ale na szczęście Jula jest taka mądra, że to po prostu wciągnie nosem.
A tutaj konik schnie.
I tutaj wyciągam za pomocą specjalnych chusteczek do puzdra e, jakiś nadmiar brudu i tak dalej z tych okolic. Są to bardzo fajne chusteczki, które Wam pokazywałam wcześniej w poprzednim vlogu, które dostałam od Pauli z Cavaliero. A teraz Julka używa odżywki w olejku do grzywy oraz ogona. Jest to odżywka z marki Eqst. Ona nam się bardzo fajnie sprawdza, pozostawia grzywę i ogon naprawdę lśniącymi, bardzo łatwymi do rozczesywania i gładziutkimi. Oczywiście włosy Tico po myciu są bardzo miękkie i puszyste i tak łatwe do rozczesania, ale odżywka nie zaszkodzi. Ludzie w końcu również po myciu włosów używają też odżywki, więc może i ta zasada się stosuje <laughs> do koni. Ale możecie na tych filmach zobaczyć, jaki Tico już jest lśniący i pozbawiony tych kurzowych brudów. Teraz rozczesywanie. Oczywiście dałyśmy odżywce czas na wchłonięcie się. Julka tu prezentuje, jak łatwo szczotka płynie po tym włosiu, jak po maśle. I oczywiście rozczesałyśmy również grzywę. Tutaj było jeszcze łatwiej, ponieważ grzywka jest króciutka. Teraz przechodzimy do mycia kopyt i tu możecie zauważyć, że Tico już ma podkowę, ponieważ był to inny dzień. Tamtego dnia, kiedy było spa, również zadbałyśmy o jego kopytka, ale uznałam, że ładniej będzie Wam to pokazać, kiedy te podkowy obydwie już będą. Starannie Julka wyczyściła te kopytka szczotką, a teraz po ich przeschnięciu lekkim używa oleju z jednej z naszych ulubionych marek kosmetycznych, końskich. I ten olej bardzo dziwnie pachnie, ponieważ ma zapach wędzonki, ale był polecany. Czytałam dobre opinie w internecie. I również możecie ten olej zdobyć u Happy Horses. Ja właśnie stamtąd ten olej otrzymałam w ostatniej paczce. I jak widzicie, efekt jest naprawdę piękny, te kopyta się lśnią. I mam nadzieję, że długofalowo również ten olej będzie się bardzo dobrze sprawdzał. Wszystkie kopytka już zostały posmarowane. I tak prezentuje się efekt końcowy. Chciałam, żeby był taki ładny filmik, jak on tak majestatycznie stoi, ale uznał, że ej, to już pora na kolację. I poszedł sobie do boksu, żeby nam zamanifestować, że no, powinien już coś dostać do tego żłobu, że za długo znosił te wszystkie durne pielęgnacje. Jula dała mu żarełko, on sobie wcinał.
A my zakończyłyśmy ten dzień pielęgnacji takim miłym i zabawnym akcentem.
Ktoś wyżera Tico jego mus do suplementów. Oddawaj.
No dobrze, mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i był ciekawy. Ja Was zapraszam na mojego Facebooka, Instagrama oraz TikToka i się z Wami żegnam. Do zobaczenia, buziaki i cześć!